Cześć, witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy pracę przy balustradzie, przy barierce schodowej. Poprzedni odcinek to było przygotowanie słupków. Dzisiaj te słupki już ustawimy we właściwych miejscach, w punktach, które odpowiadają dokładnie tym punktom, które zaznaczyliśmy na pomiarze. Zanim przejdę do filmu, chciałbym jeszcze przestrzec osoby, które mają problem z lokowaniem produktów na kanale, że w dzisiejszym odcinku takie lokowanie nastąpi, a przedmiotem tego lokowania będzie kształtownik czterdzieści na dwadzieścia ze ścianką dwójką. Zapraszam na film. W odcinku, w którym pokazałem Wam, jak zmierzyć balustradę schodową za pomocą takich właśnie przyrządów, yy, sporo pytań otrzymałem, jak pomierzyć balustradę o bocznym montażu i taki film, taki odcinek specjalnie poświęcony temu tematowi powstanie i pojawi się na kanale, ale wszystko w swoim czasie. Natomiast to, ta balustrada, pierwszy słupek ma y, montowany do boku schoda, do policzka y, schoda, także mamy boczny montaż, przynajmniej tego pierwszego słupka, drugi już nie. Natomiast pomimo tego, że mamy boczny montaż, ten przyrząd również został wykorzystany do pomiaru tej balustrady. Balustrada została zmierzona dokładnie w taki sposób sam, jakby ten słupek był tradycyjnie montowany na trepie, natomiast od powierzchni trepa, od poziomu jeszcze zaniżymy się na właśnie ten montaż. Za chwilę Wam pokażę, jakie punkty wyznaczam, jak ustawiam ten słupek i jak to wszystko przebiega. Górny słupek już mam wypozycjonowany, on jest przykręcony. Wykorzystałem w tym celu poszerzenie stołu, które pozwoliło mi na to, aby ten słupek można było wysunąć poza obrys blatu, głównego blatu roboczego.
Pytacie nieraz o wielkość stołu, jaka jest optymalna. Według mnie to trzeba do, dobrać do swoich preferencji, do swoich, przede wszystkim do swojego pomieszczenia, ponieważ nie zawsze dysponujemy tak dużym pomieszczeniem, żeby duży stół nam miał prawo wejść. Natomiast myślę, że podstawowe przyrządy, które potrzebujemy poza stoperami, trzpieniami mocującymi czy ściskami, to są również właśnie poszerzenia, bo jak widzicie, tak jak w tym przypadku, mogę ten słupek wysunąć poza obrys stołu. Oczywiście, gdyby tego pola brakło, drugie poszerzenie mogę dokręcić tutaj. Mogę również działać nie w tej płaszczyźnie tego stołu, ale w tej. Wtedy zupełnie jeszcze inne tutaj mogę mieć możliwości. Natomiast to jest wszystko kwestia podejścia do sprawy, jak i również sprawa indywidualna każdego z nas. Każdy ma swój sposób pracy, każdy ma różne zlecenia oraz różne projekty wykonywane na stole, także to wszystko jest zbyt indywidualną sprawą, żeby można było tutaj generalizować. Dobra, teraz tak, słupek górny jest już przykręcony. Według pomiarów różnica poziomu pomiędzy stopniem, trepem dolnym a górnym to jest tysiąc sto pięć milimetrów. Nie wiem, może jest to widoczne na kamerze. I dokładnie tysiąc sto pięć milimetrów mamy od podstawy słupa, słupka, tutaj, od podstawy słupka do krawędzi blatu roboczego tysiąc sto pięć milimetrów. To jest różnica poziomów. Celowo przyjąłem tą krawędź stołu jako bazę, ponieważ będzie to baza wyjściowa do kolejnych, do, do dokonywania kolejnych pomiarów i myślę, że można by było równie dobrze na siatce się wzorować, natomiast blat stołu, koniec blatu stołu jest zawsze końcem blatu, nie ma tu miejsca na pomyłki, także to też jest ważne, żeby zwracać uwagę i tak sobie ustawiać pracę, aby w możliwie jak największy sposób eliminować miejsca, w których możemy popełniać błędy. A więc tak, tutaj mam dokręcony jeszcze profil i on w pewnym sensie imituje mi ścianę, tą ścianę, którą mamy tutaj. Muszę to przykręcić, muszę mieć również punkt odniesienia, ponieważ kolejnym wymiarem, jaki będę potrzebował do wykonania tej barierki oraz do usytuowania, do ustawienia dolnego słupka, to jest wymiar dziewięćset pięćdziesiąt. To jest różnica poziomów od trepa dolnego do punktu tutaj wyznaczonego podczas pomiaru. Jest to punkt, który został wyznaczony za pomocą poziomicy. Poziomica została przyłożona od punktu tutaj pierwszego dolnego, gdzie wykorzystałem przyrząd I właśnie na tym pinie regulacyjnym, pomiarowym została położona poziomica po skosie, aby zachować kąt schodów, i poziomica wyznaczyła punkt, który został zwymiarowany. Jest to punkt, który jest na wysokości dziewięćset pięćdziesiąt milimetrów od krawędzi blatu roboczego naszego stołu. Także teraz muszę rozmierzyć wysokość dziewięćset pięćdziesiąt milimetrów od dołu blatu. Znaczymy ten punkt w tym miejscu i to jest punkt, w którym musimy trafić pasem dolnym barierki. I to jest punkt, który również pomoże nam ustalić, w którym miejscu właściwym ma być ustawiony słupek. Słupek dolny wymaga teraz tak, znalezienia wymiaru, może nie tyle znalezienia, ten wymiar jest, yy, on jest nieznany, my go przyjmujemy ile chcemy, yy, obniżyć się z tym słupkiem, aby w bezpieczny sposób i stabilny zamocować ten słupek do trepów, nie do trepów, do policzka trepów, czyli do ściany, do boku schodów. Oczywiście trepy są różnie montowane, czasem na pianie, czasem na jakimś kleju, a więc nie możemy zbyt blisko dojść tym otworem montażowym do stopnia, do trepa dolnego, ponieważ no, może być to niestabilny montaż, dlatego ja w tym przypadku obniżę się, powiedzmy, żeby było bezpiecznie, pięćdziesiąt milimetrów do osi i tyle będzie obniżony ten montaż, aby w sposób bezpieczny zakotwić się tutaj szpilką. Szpilka będzie wkręcana na kotwie chemicznej, także to będzie naprawdę jeden z możliwie najlepszych sposobów montażu takiej barierki, takiego słupka. Przede wszystkim najstabilniejszy sposób, a więc tak, tutaj trasujemy linię. I ta linia natrasowana możemy przyjąć, a nawet musimy przyjąć, że jest to dół, jest to poziom pierwszego stopnia, więc licujemy się z tą linią, równamy się do blatu naszego stołu, do tej krawędzi bocznej stołu, ponieważ jest to poziom zero, od którego wszystko się zaczyna, od którego wychodzimy, jest to poziom pierwszego stopnia. Wszystko w dół to jest boczny montaż, wszystko powyżej tej linii to jest tradycyjny montaż i na tej linii opieramy się właśnie w momencie, kiedy montujemy tradycyjnie tą barierkę, ponieważ przyrząd, on stał nam dokładnie w tym miejscu, był ustawiony. Także wszystko zaczyna się od tej płaszczyzny i w momencie, kiedy chcemy zrobić boczny montaż, od tej płaszczyzny dokładamy słupka, dokładamy otwory montażowe i mamy boczny montaż.
Słupki już mam ustawione dokładnie w tych punktach, które obrałem podczas wykonywania pomiaru na schodach, na klatce schodowej. I yy, górny słupek, już wiecie, dlaczego on tam się znalazł i dlaczego, yy, z czego to wynikło. Natomiast dolny słupek mamy zaznaczone wartość, którą, od której startujemy wszystko w górę wymiarami. Także to, co idzie w dół, nas nie, nie interesuje. Natomiast musimy yy, przewidzieć, czy jest aż tyle miejsca na boczny montaż. Czym szerszy rozstaw tych otworów, tym stabilniejsza barierka, ale też nie możemy przesadzać, żeby to miało smak i wygląd. Od tej płaszczyzny, którą mamy zlicowaną również z krawędzią stołu, odmierzamy wymiar sto dwadzieścia pięć, bo taki wymiar wyznaczył nam ten przyrząd podczas pomiaru. Znacie już sposób pomiaru i wiecie, skąd ten wymiar się wziął. Jeżeli nie oglądaliście odcinka o y, pomiarze schodów, zapraszam serdecznie, link w opisie pod filmem. Natomiast sto dwadzieścia pięć mam odznaczone, mam odznaczoną oś słupka. Od dokładnie tego punktu do znaku tutaj zaznaczonego na ścianie, bo to jest ściana, prawda? Mamy rozstaw tysiąc czterysta dziesięć milimetrów. To jest kolejny wymiar, który już mamy ustawiony i w tej chwili już przystępujemy praktycznie do y, ustawiania dolnego pasa, do wyznaczania przede wszystkim linii, jak ma przebiegać. Oczywiście po, w połączeniu tych dwóch punktów mamy dokładnie zobrazowane, jaki mamy mieć kąt dolnego pasa barierki.
Każde zlecenie, każdy projekt wykonuję, a przynajmniej staram się w pewnych etapach. W momencie, kiedy jeszcze ten słupek mogłem zdemontować, spawałem element dolnego pasa. Pozwoliło mi to na wygodne ustabilizowanie elementu spawanego oraz na wyszlifowanie, wyczyszczenie spoin. Także dopóki jeszcze słupek nie był zespolony z dolnym słupkiem, mogłem sobie pozwolić na demontaż. Zderzaki, stopery, które tutaj mam zamocowane, one zagwarantowały mi to, że po dostawieniu tego słupka trafiamy dokładnie z powrotem na te same miejsca, które wyznaczyliśmy wcześniej. Jeżeli chodzi o wysokość słupka, mam tutaj kształtownik dostawiony, także również nie ma tu miejsca na pomyłki. Dolny pas, ten fragment dolnego pasa już mam wspawany i on będzie, no, Budowa klatki, budowa schodów wymusza na mnie to, że muszę stworzyć tutaj uskok o wartość jednego stopnia, czyli około sto sześćdziesiąt milimetrów. Stąd właśnie ten dolny pas jest zaniżony. Jeżeli chodzi o dolny słupek, już mam wyznaczony punkt i w tej chwili kładziemy dolny pas, wyznaczamy kąty, zacinamy te kształtowniki i wspawujemy dolny pas. W tej chwili może się powtórzę, natomiast wracamy z powrotem do tego punktu, który mamy zaznaczony na ścianie, czyli na wysokości dziewięćset pięćdziesiąt milimetrów, bazując od tej krawędzi. Mamy wyznaczony ten punkt, a linię przedłużyłem kątownikiem, która, który wyznacza mi dokładnie miejsce kształtownika, to jest, to tyczy się górnej części. Jeżeli chodzi o słupek dolny, tutaj mam zaznaczone, natrasowane linie, które wcześniej my trasowali i Wam o tym mówiłem. I miejsce, punkt ten, czyli oś słupka oraz wysokość od tej krawędzi sto dwadzieścia pięć milimetrów tworzy punkt, w którym ma się znaleźć nasz kształtownik, ma się wpisać w ten punkt. Także w tym momencie, kiedy mamy ten kształtownik ustawiony na tych znakach, mamy dokładnie kąt ten, który chcemy osiągnąć i ten dokładnie, który mamy na schodach.
Dobra, profil dolny jest gotowy, wyspawany co prawda tylko jednostronnie, natomiast chcę zaoszczędzić czas. Szkoda mi teraz tego czasu, aby tą barierkę rozkręcać, przewracać, spawać z drugiej strony, bez sensu. Wyspawam to w momencie, kiedy już ta barierka będzie gotowa i będzie ją można ściągnąć ze stołu, a wypełnienie, które tutaj będzie, w żaden sposób nie przeszkadza, nie koliduje z tym, aby ten etap prac przesunąć w czasie. W tej chwili przejdziemy już do samego pochwytu, do samej poręczy tej barierki i ta poręcz zagwarantuje nam w tej chwili, zepnie nam te słupki górą, a więc ta barier-, barierka już stanie się w miarę sztywna, natomiast to wypełnienie dopiero prawdziwą sztywność nada tej konstrukcji. Wyznaczenie miejsca poręczy, jej przebieg. W tym przypadku zaczynam od wyznaczania słupka dolnego. Pozostałe słupki są w wysokości dziewięćset siedemdziesiąt milimetrów, ponieważ dochodzi tu, jak pamiętacie, jeszcze drewno na poręcz, a więc barierka się nam podniesie do ponad tysiąca milimetrów. W tym przypadku słupki są dziewięćset siedemdziesiąt, odznaczamy na dolnym słupku również dziewięćset siedemdziesiąt, ale pomiary rozpoczynamy od tej bazy, od bazy, którą jest krawędź stołu oraz linia, którą wcześniej my natrasowali, a więc to jest poziom pierwszego stopnia. Od tego poziomu trasujemy wymiar dziewięćset siedemdziesiąt milimetrów. Dlatego od tego poziomu, ponieważ wszystko, co jest poniżej, to jest boczny montaż i zupełnie nam, nas to nie obchodzi. Startujemy od, tej, od tego poziomu dziewięćset siedemdziesiąt, trasuję linię. Początek górnego profila tej barierki, czyli poręczy, już mamy wyznaczony. Kładziemy kształtownik, odczytujemy kąt, który się zawiera w tym profilu oraz słupku. Przenosimy ten kąt na górny element tej barierki i mamy dokładnie dwa kształtowniki ustawione idealnie równolegle ze sobą. I to o to właśnie nam chodziło. Za pomocą takiego kątownika, kątomierza nastawnego wyznaczamy ten kąt i przenosimy go na górną część barierki.
Nie wiem, czy na statywie kamera to jest dobry pomysł i czy to wszystko jest jasne, widoczne i przejrzyste, dlatego zrobię zbliżenia. Tutaj mamy natrasowaną linię na słupku. Ona odpowiada nam linii stołu, tej krawędzi, ale pamiętacie, jak wcześniej mówiłem, ta linia stołu to jest poziom pierwszego stopnia. To jest nasza baza, nasz punkt zero, od którego wychodzimy ze wszystkimi wymiarami. Słupki, tak ten słupek, jak i słupek kolejny, którego jeszcze nie ma, to są słupki o wysokości dziewięćset siedemdziesiąt milimetrów. Tak samo wyznaczymy linię, wyznaczymy wysokość dziewięćset siedemdziesiąt, bazując się od tej krawędzi, czyli od poziomu zero, ponieważ tu już wszystko się rozpoczyna. Od tej powierzchni mierzyliśmy barierkę u klienta na schodach i od tej powierzchni teraz bazujemy się z wysokością dziewięćset siedemdziesiąt milimetrów. Ustawiamy dziewięćset siedemdziesiąt, przystawiamy kątownik ze stopką, mój ulubiony kątownik ze stopką, rysujemy linię i to jest już, ja już tą linię mam narysowaną, natrasowaną, ona już jest wcześniej tutaj na tym słupku. W momencie, kiedy już mamy natrasowaną linię, przykładamy kształtownik, który będzie w późniejszym czasie naszą poręczą. Oczywiście to jest poręcz, która będzie wykończona drewnem. Wspominałem o tym wcześniej. Zazwyczaj, jeżeli robię to, gdzie poręcz zostaje, to jest kształtownik czterdzieści na dwadzieścia siedem bądź pięćdziesiąt na trzydzieści w sytuacjach, kiedy nie ma wykończenia drewnem. Teraz tak, potrzebujemy taki kątownik nastawny, czasem zwany jako śmiga. No różnie to nazewnictwo tego przyrządu jest. Jest to taki kątow-, kątomierz bądź kątownik nastawny i za pomocą tego przyrządu musimy zmierzyć ten kąt, który zawiera się tutaj w słupku i dolnym pasie barierki. Ten kąt mamy w tej chwili ustawiony i z tak nastawionym kątownikiem przechodzimy do części górnej naszej barierki i ten element, w tym miejscu przykładając ten kątownik, musimy, te kąty nam się muszą zgodzić, czyli kąt, który się wpisuje w słupek oraz w profil górny barierki, czyli w poręcz, jest dokładnie tym samym kątem, lecz odwróconym, jaki wpisuje się w dolny pas i element dolny słupka przedniego. I w ten sposób ustawiony profil, czyli nasza poręcz, gwarantuje, że ta linia z profilem dolnym to są linie do siebie równoległe.
Oczywiście wymiary i wszystkie bazy, które tutaj mamy, warto sprawdzać. Znacie mój sposób wykonania prac. Zawsze lubię wspomagać się drugim wymiarem, aby wyeliminować błędy i móc zweryfikować, czy dane wymiary, dane ustawienie jest poprawne. I w tym celu dokonuję prostego mierzenia, czy szerokość pomiędzy tymi profilami na dole i u góry jest taka sama. Dobra, jest idealnie, co do milimetra, no może milimetr gdzieś tam coś, tu akurat nie ma to znaczenia, jeżeli ta prostopadłość nie będzie idealna, będą różnice na poziomie milimetra, naprawdę nie ma to znaczenia, przynajmniej przy wypełnieniu tym, które tutaj zastosuję. Dobra, profil już jest praktycznie na miejscu, nie praktycznie, on już jest na miejscu właściwym i nie możemy go jeszcze w tej chwili pospawać z uwagi na to, że jeszcze będzie zawiercany, otwory będą wykonane, wykonane tutaj pod montaż drewnianego pochwytu. W tym celu natrasowałem już słupek górny i wyznaczyłem miejsce, w którym będzie wypełnienie. Będą to poziome profile. Pomimo że barierka leci ze skosa, wszystkie profile będą w poziomie, więc muszę, najłatwiej chyba będzie mi po prostu dociąć te profile, bo i tak je muszę dociąć. Poustawiać je, wyznaczyć miejsca zawiercenia górnego profila pod pochwyt drewniany. W momencie, kiedy będzie on zawiercony, przystępujemy do spawania i składania w całość.
Profile wypełniające tą balustradę już mam wstępnie docięte, natomiast jeszcze są za długie. Dlaczego taka kolejność, dlaczego są za długie? O tym za chwilę Wam powiem. Natomiast spójrzcie, tutaj mam profil, do którego będzie mocowany, montowany, przykręcany pochwyt drewniany i muszę wiercić otwory pod wkręty. Spójrzcie, w tej chwili, kiedy mam ustawione wypełnienie, dokładnie jestem w stanie wyznaczyć miejsca, gdzie chcę dokonać odwiertu, mając jednocześnie pewność, że w momencie wypełniania tej balustrady nie trafimy kształtownikiem w otwór. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, wracając do tematu, dlaczego te kształtowniki są za długie. Zawsze, kiedy jest taka sytuacja jak tutaj, gdzie kształtownik jest zacinany z jednej strony do kąta innego niż dziewięćdziesiąt stopni, z drugiej strony mamy kąt dziewięćdziesiąt, czyli kąt prosty, to zawsze dokonuję pierw zacięcia tak jak tu, do kąta. Natomiast jeżeli już docinam na wymiar ten kształtownik, drugie cięcie zawsze stosuję z, od strony prostego kąta, ponieważ w ten sposób dużo łatwiej jest zachować wymiary i yy, dokładność cięcia. Taka jest moja kolejność, jest to sposób wypracowany powiedzmy na przestrzeni lat pracy z metalem. To są moje spostrzeżenia, niekoniecznie musicie się z tym zgadzać. Natomiast ja już przechodzę w tej chwili do wyznaczenia otworów. Wiercimy pod montaż pochwytu. Wstawię tu jeszcze kształtownik dwadzieścia na sześćdziesiąt czy na osiemdziesiąt jako kształtownik pomocniczy, aby mieć oparcie w momencie, kiedy będę ustawiał dokładnie te kształtowniki.
Dzisiejszy odcinek myślę, że zakończymy na tym etapie, który jest w tej chwili. W kolejnym odcinku zajmiemy się przygotowaniem kształtownika górnego pod montaż pochwytu drewnianego. Wypełnimy tą część balustrady, barierki. Jeżeli starczy czasu, to jeszcze wykonamy dalszą część, która już jest w linii prostej. A ja już z Wami się będę żegnał. Tradycyjnie łapa w górę, subskrypcja i komentarz. Zapraszam na grupę facebookową oraz na Instagrama. Wszystkie linki w opisie pod filmem. Cześć!